W Dreźnie od momentu pierwszego pęknięcia do momentu katastrofy budowlanej trwał 5 minut. Tam całe szczęście stało się to w nocy i nikt nie zginął. Natomiast wiemy, że w Genui zginęło prawie że 40 osób.
Znajdujemy się w Chorzowie. Za moimi plecami widać fragment estakady biegnącej nad chorzowskim rynkiem. Wczoraj decyzją wojewody ten fragment drogi krajowej 79 oraz znajdujący się pod nią plac został wyłączony z użytku.
Za tą decyzją przede wszystkim stoi ekspertyza, która została wykonana w ciągu ostatnich 3 miesięcy, a która to wskazuje na możliwą katastrofę budowlaną tego obiektu, dlatego przede wszystkim względy bezpieczeństwa.
Zamknięta została droga, wyłączony został fragment chorzowskiego rynku, zamknięta linia tramwajowa, linia kolejowa, zmiana autobusów. Jakie jeszcze utrudnienia czekają mieszkańców w związku z tym zamknięciem?
No na pewno te problemy, o których Pan przed chwilą wspomniał, kolej, tramwaje, autobusy, ruch pieszy, ruch kołowy. No przede wszystkim tutaj przedsiębiorcy mają w tym momencie problem z dotarciem do nich przez klientów. No i kwestia, wydaje mi się, też wizerunkowa dla Chorzowa, no bo ta estakada była poddana gruntownemu remontowi w latach 2011-2014 i wtedy gwarancja, która była przez wykonawcę dana miastu, to było 10 lat. No i mija 10 lat i rzeczywiście estakada zaczyna mieć objawy awaryjne. Tutaj problem polega przede wszystkim na tym, że tego typu obiekt, a podobnym obiektem był most Karoli w Dreźnie, czy też autostrada w Genui, to jest kablobeton, który nie daje oznak tak naprawdę w momencie, kiedy następuje korozja, a tutaj mamy dokumenty, które z dużym prawdopodobieństwem potwierdzają fakt, że stal użyta do tej estakady była z NRD i jest wysokowęglowa, taka, która po prostu koroduje w taki sposób, że nie daje też oznak. I bliźniaczy obiekt, może nie bliźniaczy, ale bardzo podobny obiekt w Dreźnie od momentu pierwszego pęknięcia do momentu katastrofy budowlanej trwał 5 minut. Tam całe szczęście stało się to w nocy i nikt nie zginął. Natomiast wiemy, że w Genui zginęło prawie że 40 osób. No my nie chcemy, żeby doszło tutaj w Chorzowie do katastrofy. W momencie, kiedy dostaję na biurko ekspertyzę, która jasno w jednym z punktów mówi, że obiekt należy natychmiast zamknąć, wyłączyć z użytku ze względu na to, że grozi awarią bądź katastrofą budowlaną, poważną awarią bądź katastrofą budowlaną. I te parametry, które były badane, są albo niedostateczne, albo krytyczne, no to trzeba by było być bardzo odważnym, żeby nadal puszczać po estakadzie ruch uliczny.
Co z przedsiębiorcami?
No, dzisiaj spotkamy z nimi na spotkaniu na dużej sali sesyjnej, będziemy dyskutować o ich potrzebach, żeby poznać tak naprawdę każdy przedsiębiorca w zależności od tego, jaki ma tutaj lokal, gdzie ma ten lokal, będzie pewnie miał troszkę inną potrzebę.
A jak będzie wyglądała sytuacja z transportem?
W tym momencie Metropolia czy transport ZTM wprowadził zmiany na wszystkich liniach, które dotyczą jakby tutaj tego wyłączenia. Kolej również, także ja przede wszystkim odsyłam do strony internetowej, jedynej oficjalnej strony, gdzie oficjalne informacje Państwo będą na bieżąco mieli podawane, estakada.chorzow.eu.
I tam wszystkie informacje na bieżąco będą publikowane.
Tam są wszystkie już informacje, wczoraj uruchomiliśmy tą stronę przed północą.
Jestem kierowniczką księgarni Dopełniacz pod estakadą. Księgarnia jest zamknięta. Spowodowane jest to tym, że estakada jest zamknięta, wyłączona jest z ruchu jako ciąg komunikacyjny, ale jednocześnie wszystkie lokale handlowe, które są pod estakadą, również są wyłączone. Prawdopodobnie estakada będzie wyburzona, więc jakby tutaj prowadzenie handlu będzie niemożliwe, chociaż to jest wspaniałe miejsce i chyba najlepsze, jakie w ogóle w Chorzowie istnieje, przy tym ciągu komunikacyjnym właśnie przy centrum przesiadkowym. Podobno będą proponowane lokale na ulicy Wolności w Chorzowie, tak? No tej naszej tutaj Wolce.
Ale na jakich warunkach na razie nie wiadomo.
No nie wiadomo, oczywiście raz, że to jakby w jakim stanie te lokale będą, za jakie pieniądze, tak, jaka wysokość czynszu, no to dopiero to przed nami.
Czyli w sumie nie wiadomo co dalej, też jest taka bardzo duża niepewność.
No nie wiadomo, no jakby nie pracujemy, tak, nie sprzedajemy, więc jakby nie ma przychodu. Mamy pracowników, tak, jakby umowy o pracę są, więc no, rachunki trzeba płacić. No to taka sytuacja, no niepewna, niepewna.
Takie przeniesienie księgarni z punktu A do punktu B, ile tak mniej więcej może trwać?
Oczywiście w zależności od tego, w jakim stanie jest lokal, tak? Jakby gdyby ten lokal był w idealnym stanie, no to pewnie 2 tygodnie, 3, to by się to wszystko udało, nie? Udało zrobić, no. Ale oczywiście te lokale, no możemy się domyślić, w jakim stanie są, tak? Znaczy na pewno chociaż takie odświeżenie jest konieczne, więc samo przeniesienie książek, no to jest jakiś taki drobiazg. Skupiałam się na tym właśnie, w jakim stanie jest lokal i ile czasu zajmie remont, powiedzmy, nie? Więc no to są no pewnie miesiące.
Liczą Państwo na jakąś pomoc ze strony miasta pod tytułem zwolnienie z czynszu na jakiś czas?
Znaczy no na pewno już ten czynsz czerwcowy jest wstrzymany, to mam taką informację. No i mam nadzieję, że no i że tak dalej będzie, tak? No bo to nie zanosi się, prawda, żeby się to rozwiązało nawet w ciągu no, tych następnych dni.
Nie było innego wyjścia, dlatego że jeżeli dostaje się ekspertyzę, która jest z podpisami ludzi, którzy mają uprawnienia, mówiące o tym, że w każdej chwili może się zawalić, No to prezydent nie ma innego wyjścia, musi taką decyzję podjąć, a później sztab może ewentualnie przeglądać, czy da się zrobić jakieś tunele, którymi będzie można przejść, obudowy jakieś, ale na ten moment, pierwszy moment, nie ma innego wyjścia, musiał to zrobić. Nie ma innego wyjścia. Natomiast są to zaniedbania jego poprzedników dwóch. Zaczęło się jeszcze od prezydenta Kopla, który niczego nie zrobił. Natomiast Kotala, wiedząc o tym, że ten remont jest, który był zrobiony na 10 lat, to po co budował pawilony? Po co rynek zabetonowywał tutaj? Przecież to jest bez sensu zrobione. Po co przebudowywał w dalszym ciągu ulicy Katowickiej? Za wielkie pieniądze zniszczył plac Powstańców Śląskich przejściem podziemnym i wieżą z windy, skoro na skrzyżowaniu Flota takie przejście podziemne jest. To zniszczył. I teraz to są wyrzucone pieniądze, które Chorzów musi zapłacić za tą przebudowę ulicy, a ona jest wyłączona w tej chwili z powodu estakady. No więc po co to było? Czyli poprzedni prezydenci wykazali się niegospodarnością, nie szanowali naszych pieniędzy. I to są skutki tego. A ja pamiętam estakadę, jak powstała. Po tym, jak powstała, była wyłączona, po krótkim czasie została wyłączona, dlatego że osiadała cała, bo stoi na kurzawce. Potem były zastrzyki betonowe robione, żeby ustabilizować tą estakadę, żeby się trzymała. No i potem przez ileś lat nie robiono nic z tym.
Nowa estakada czy jakieś inne rozwiązanie? Co państwo biorą pod uwagę?
W tym momencie ciężko wyrokować, to znaczy najbardziej chyba realnym byłaby nowa estakada. Jest to droga krajowa, łącznik tak naprawdę A1 w Piekarach Śląskich, A4 w Katowicach. Natomiast no, chorzowianie zawsze marzyli o obwodnicy, niektórzy o tunelu, natomiast to są ogromne środki. My tego bez pomocy rządowej nie zrobimy sami.
Najbardziej optymistyczny, najbardziej pesymistyczny wariant. O jakim okresie czasu mówimy, kiedy tutaj wszystko wróci do normy?
Nie chcę się wypowiadać na temat czasu, bo tak naprawdę my też nie spodziewaliśmy się, że ta opinia będzie no, tak druzgocąca jednak dla tej estakady, no bo powiem tak, wizualnie, jeżeli się tak przejedzie, to ona w większości wygląda w miarę okej, ta estakada, tym bardziej teraz, kiedy zakończony został ten dwuletni remont przy Muzeum Hutnictwa. Natomiast jak się przyjrzeć tak głębiej, to rzeczywiście widać te wykwity, widać zacieki, widać elementy, które były w 2014 roku wprowadzone, nitowane elementy konstrukcyjne dodatkowe, które mają wzmocnić tą estakadę. Natomiast mamy jasną tutaj opinię inżynierów, że w momencie katastrofy to wszystko zostanie pogięte jak zapałki, także ciężko tutaj wyrokować tak naprawdę.